Witajcie w moim kolejnym projekcie zagrajmy w Bioshock. Jak już możecie widzieć po menu tytułowym, tym razem Bioshock. No cóż, rękawy podwinąć i zaczynamy z rozgrywką. No cóż, intra tym razem nie mogliście widzieć, nie wiem czemu, ale jakoś mi intro nie działa. Więc tak, w opcje popatrzymy sobie szybko. Tu macie opcje grafiki, bla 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 bla, nic ciekawego. Opcje sterowania, tylko muszę sprawdzić, czy mi dobrze tak się myszką. No w sumie w czasie rozgrywki bym jeszcze zmienił ustawienie odnośnie czułości myszki. Tryb dźwięku stereo. No, trochę dźwięk ściszę. No do siódemki może. Później w trakcie rozgrywki, jak będę patrzył na nagrania, to w sumie dostosuję dźwięk. Użyj podgłosu. No i zastosuj opcje gry. Trening adaptacyjny, bla, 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 wyłącz komory witalne, wyłączony poziom trudności, średni ok. I w sumie, a, żebyście wiedzieli, tylko ja już grałem w Bioshock chyba dobre 3-4 miesiące temu, więc to nie jest gra, którą przechodzę teraz na ślepo. Będzie to Bioshock 2, który po Bioshocku 1 zrobię, ale oczywiście początkujący gracz lub nieznający strzelanin. Nie jestem początkującym graczem. Chwilka, chwilka. Buttercakesa teraz zjadłem i teraz jeszcze coś między zębami. Początkujący gracz to nie dotyczy mnie, nieznający strzelanin nie dotyczy mnie. Ja mało gram w strzelaniny, ale weteran pragnący wyzwania. Nie, nie jestem weteranem strzelanin. Ale jeśli chodzi o strzelaninę, to nie jest mój ulubiona kategoria, jeśli chodzi o gry. Adam to płótno modyfikacji genetycznych, nie mogę do końca przeczytać. Rok 1960, środkowy Atlantyk. W samolocie.
I'm sorry, did you need something?
They told me, son, you're special.
I'll get it right away.
You were born to do great things. You know what? They were right.
Bioshock!
Thank you.
W wodzie jesteśmy. O, but. Jakaś walizka. Czy torebka? No idź! Płyń do góry! O, nasz samolot. Na co się patrzysz? Płyń do góry! Jeszcze się udusisz. Och, już lepiej. No to popatrzmy. Coś możemy tutaj zrobić? Nic. Ale co to ja widzę? O! Nasz samolot? Też topnieje do końca? No tak faktycznie topnieje, czy tak stoi w miejscu tylko? Nie, on topnieje, topnieje. Tylko tam może na te schody tam wejdę. To mi się teraz już nie podoba, powiem wam szczerze. To mi się nie podoba. O! Propaganda. No gods or kings, only men. Żadnych bogów albo królów, tylko człowiek. W jakimże kraju jest miejsce dla kogoś takiego jak ja? Andrew Ryan. Sztuka. Industry, czyli przemysł. I science, to oznacza nauka.